Cześć, witajcie, tu Nick888 i witam wszystkich bardzo serdecznie w tym odcinku z...
Question and answer.
Tak, jak już słyszycie, jest ze mną znowu Divers.
Yeah. Witam, witam.
I dla was mamy znowu 15 nowych pytań. Kto się cieszy? Aplauz. Yeah. Dziękuję, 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 dziękuję. Więc zaczynamy! Pierwsze pytanie jest od Adama i on się pyta, czemu masz nick 888pl, a nie po prostu nick 888? No bo mi... Dobra, powiem to inaczej. Bo mi już ukradli. Tak to powiem. Złodzieje. Drugie pytanie, jak zawsze znowu od Adama. Jakiej przeglądarki używasz? No na pewno nie Internet Explorer. Nie wiem jak ty, Divers. Używasz...
Ja używam Firefox i Chroma.
No, a ja używam Firefox, Mozilla Firefox. Jej. Następne pytanie od Adama. Planujesz nauczyć się Lua, żeby nas nauczyć nas? Nie jestem pewny, ale chyba kiedyś się nauczę. Zobaczymy. Następne pytanie jest, jak zawsze od Adama. I się pyta, masz też niemieckie konto na YouTube? Nie mam niemieckiego konta na YouTube. Mam tylko jeden angielski. Nie, mam dwa polskie i jeden taki na wszystko. A ty? Divers, jakie masz konto?
Ja mam polski.
A ile ich masz? 100 ponad?
Znaczy, jakby z każdego e-maila, który miałbym, założył konto YouTube, to no wyszłoby około 500 tysięcy, myślę. No, <laughs> świecić.
Następne pytanie jak zawsze od Adama i się pyta, wolisz pić napoje gazowane czy niegazowane? Ja zazwyczaj piję kolę i Sprite, czyli gazowane. Wolę bardziej gazowane niż niegazowane. A ty, Divers?
Ja chyba wodę z kranu.
Czyli niegazowane.
Nie.
<laughs> Czajesz tak z kranu taki gazowana woda.
<laughs> Piwo.
<laughs>
<laughs>
Tak. Następne pytanie jest od XXX. I XXX się pyta, czy pokażesz, jak zainstalować Game Moda na hostingu, na przykład NetShot? Ma możliwość darmowego serwera 24 godziny. Próbowałem, ale mimo tego sobie nie radzę. No jeżeli dasz kasy, miły XXX, to na pewno ci pomogę. Następne pytanie jest od szefa, TheChef 333 szefu. I się pyta, czy nagramy może coś razem, albo nie wiem co. Och, jest to? Nie wiem. Jeżeli chcesz, to możemy coś nagrać. Na przykład, nie wiem, z GTA albo Sampa. Chętnie nagram z innymi osobami. Więc napisz mi na PW, to możemy nagrać. Jak zawsze, The Chef się pyta, mówiłeś, że chodzisz w zawodówki, na jaki kierunek? Ja sobie poszłem na kucharza, a co mi tam?
Ja teraz poszedłem na kierunek wychowanie dziećmi, na też kucharze, bo są takie trzy, można sobie wybrać kierunki. Kucharz i fryzjer. Ale ja nie interesuję się z nimi tak ogółem, nie interesuję się tymi trzema kierunkami, tylko poszedłem tam, żeby dostać zakończenie szkoły i później pójść na elektronikę. A ty, Divers, gdzie chcesz iść na przyszłość? Jaki kierunek?
Ja nie wiem, jak to się nazywa po polsku, ten kierunek.
Aha, nie wiesz, okej. Następne pytanie jest od Adama. On się pyta, jaka jest twoja najlepsza gra według ciebie? No jak już mówiłem w poprzednim odcinku od Piotra, odpowiedziałem pytanie, nie mam najlepszej gierki, ale najbardziej gra, która mi się najbardziej podoba, to jest Mirror's Edge. Yeah. A twoja, Divers?
Twoja stara w potrawce.
Okej. Następne pytanie jest od Dawida. Dawid się pyta, siema, ile masz lat? Jakie jest twoje hobby? Ja mam 17 lat, a moje hobby to jest YouTube. A ty, Divers, ile ty masz lat?
Nie wiem, nie pamiętam.
Okej. A jakie jest twoje hobby?
Chyba oglądanie Let's Play.
Okej. Następne pytanie jest od Kuktasa. <laughs> On się pyta, czy masz w planach kupić nowy rower?
A co, chcę go ukraść?
<laughs>
Albo chcę się z tobą karnąć po lesie.
Karnać! O Boże.
Będzie z tobą jeździł na tylko.
Będzie po miastach jechał.
Tak, twój nowy kolega rowerek.
Kuktas, jak coś, może kiedyś kupię rower, ale nie, ja go będę trzymał u siebie, więc nie? Żebyś nie myślał. Może Dawid też się skarnie, Diver się nami karnie, nie? No, ale mam, no może kiedyś sobie kupię nowy rower i pojedziemy, Kuktas, nie? Więc co, zapraszam ciebie, no. Następne pytanie jest od Twoja mama to mój tata, a twoja mama to mój tata się pyta, namów Diversa, żeby założył kanał, okej? No Divers ma już sobie kanał, stworzył sobie. Jak zawsze macie link w opisie, tam czasami rzuca Divers takie nagrania, jak graliśmy razem, takie tam, nie?
Tak.
No. Następne pytanie jest od Rym do Glizda będzie pizda. I on się pyta, czy zrobisz serię Zagrajmy w z jakiejś gry wyścigowej? No jak już mówiłem w poprzednim pytaniu, poprzednim Q&A, że za grami wyścigowymi tak bardzo nie przypadam, ale taka gra, co mi się bardzo podoba, jest to Trackmania. I z tego może kiedyś będzie let's play, bo to naprawdę bardzo fajne.
Następne pytanie jest od Kuktasa. Kuktas się pyta, czy jeździsz na deskorolce? Nie, nie jadę na deskorolce. I nigdy nie próbowałem nawet jeździć, znaczy próbowałem, ale zawsze się skończyło twarzą. No, a ty, Divers, jeździłeś na deskorolce?
Co to jest?
<laughs> To jest taka deska. Na kółkach.
A czy to kółka?
Twój stary.
W kółeczku?
W kółeczku. Następne pytanie jest od Kuktasa. Kuktas się pyta, ile masz aparatów? <laughs> Zajebali mi chuje.
Na pewno chcę sobie zrobić z każdego innego stołu zdjęcie. Uważaj, bo to może jaki pedofil. <laughs>
Kuktas, ja nie mam żadnych, ja nie mam aparatów, ale też ich nie sprzedaję, bo pyta się, ile masz aparatów. Nie, nie sprzedaję żadnych aparatów i nawet nie noszę. Jeszcze.
Ja mam, ale chodzi aparat do obserwowania, <laughs> do fotografowania, czy aparat na zęby?
W dupie. Myślę, że na zęby. Na ryj.
A, to ja nie mam, ale mam chyba z 10 fotografujących. No nie będę o tym mówić.
Pedofil. No i to były te wszystkie pytania, 15 pytań. Dziękuję za oglądanie, piszcie dalej, ja zawsze link w opisie do pytania i no, dziękuję wszystkim za udzielanie pytań. Oczywiście najbardziej dziękuję Adama, jak i Kuktasowi za ten humor <laughs> i no, więc ja się żegnam do następnego odcinka z Q&A. Był ze mną Divers i no, ja się żegnam, cześć.
Na razie.